Co łączy Twoją stronę internetową z twierdzą w Kłodzku? Ano to, że twierdza w Kłodzku nigdy nie została zdobyta. I jeżeli obejrzysz ten materiał w całości i zastosujesz wszystkie podane w nim kroki, to Twoja strona również nigdy nie będzie zdobyta przez hakerów. Zainteresowany? Ja nazywam się Szymon Sarnecki i zapraszam Cię do oglądania. No dobrze, ale nie przedłużając, przejdźmy już do pierwszego kroku zabezpieczenia Twojej strony internetowej na WordPress, czyli do hostingu. I serio, nie żartuję sobie tutaj. Pierwszym i najważniejszym w sumie krokiem do tego, aby Twoja strona internetowa właśnie zrobiona na WordPress była bezpieczna, jest dobry hosting. I nie chodzi o to, że on ma być szybki, nieszybki, na takich czy na takich serwerach. Chodzi o jego systemy zabezpieczające, tak? Czyli o tak zwanego firewalla hostingu. I właśnie nad tym powinieneś się chwilę zastanowić, gdy planujesz wybrać sobie nowy hosting dla Twojej strony internetowej. Upewnij się, że ma on odpowiednie zabezpieczenia, które po prostu będą hamować tę pierwszą falę ataków w stronę Twojej strony internetowej. I tak jak powiedziałem przed chwilą, jest to oczywiście firewall, ale jest to chociażby też możliwość zmiany wersji PHP na najnowszą, tak, czyli stale aktualizują właśnie wersję PHP. Znam hostingi, gdzie do dziś ciężko uzyskać wersję 8.0, co jest w ogóle jakąś totalną abstrakcją, więc po prostu przeglądając oferty hostingowe, skup się na tym, aby ten hosting był właśnie dobrze zabezpieczony, żeby miał oczywiście tego firewalla, no i inne narzędzia typu mod security i tak dalej, i tak dalej, czyli systemy, które zabezpieczają Twoją stronę, Twoją domenę przed tymi pierwszymi atakami, tak? I wliczamy tutaj też tak zwany właśnie certyfikat SSL, który jest takim naszym dupochronem, no bo on szyfruje dane wprowadzane podczas logowania, podczas wysłania formularzy, zamówień i tak dalej, dzięki czemu te dane nie wyciekają właśnie na zewnątrz, są po prostu zaszyfrowane, więc nawet jak ktoś je widzi, no to widzi ciąg znaków. No i to jest właśnie krok pierwszy, bardzo ważny. Jeśli chciałbyś skorzystać z SEO Hosta, zachęcam Cię do zajrzenia do opisu tego filmiku, gdzie znajdziesz mój link z kodem rabatowym, który daje Ci 30% rabatu na ofertę SEO Hosta. Polecam, dużo osób już skorzystało, skorzystaj i ty. No dobrze, wróćmy sobie już na naszą stronę internetową. No tutaj też musimy poczynić pewne kroki. No i przechodzimy do kroku drugiego, moi drodzy, jakże istotnego. Ile razy klienci zgłaszali się do mnie, że ich strona jest zawirusowana, ponieważ nie robili tego, co Wam zaraz tutaj pokażę. No, nie zliczę ile razy. Wiele, wiele, wiele razy. Dlatego usługa administracji nie jest wymyślona bez powodu, ale pokażę Ci dzisiaj, jak możesz to robić sam i co musisz robić. Czyli właśnie, tak jak już powiedziałem, krok drugi, którym są aktualizacje. Moi drodzy, aktualizacje wtyczek, aktualizacje motywu. To jest po prostu must have. Musisz to robić przynajmniej raz w miesiącu. Przynajmniej raz w miesiącu wejdź na swoją stronę internetową i zaktualizuj wszystkie swoje wtyczki. No, niejednokrotnie też właśnie klienci się do mnie zgłaszali, że no panie Szymonie, aktualizowałem wtyczkę WordPressa, motyw i strona nie działa. No tak też niestety się zdarza. I tutaj właśnie przychodzi kwestia PHP, mianowicie czy nowsze wersje wtyczek działają ze starszą wersją innych wtyczek w danej wersji PHP. Konflikt między wtyczkami, tak, też taki może się pojawić, czy też właśnie problemy w motywie, jeżeli na przykład mamy Elementora, a nasz motyw nie lubi Elementora, po zaktualizowaniu wszystko się wysypało. Dlatego jaka jest najważniejsza zasada przed zrobieniem aktualizacji? Wykonanie oczywiście kopii zapasowej, ponieważ nawet jeżeli nam się ten sklep, ta strona wysypie, wtedy jedno kliknięcie, czekamy kilka minut i voilà, strona wraca do żywych. Możemy jeszcze raz ponowić próbę aktualizacji, zobaczyć, co dokładnie tą aktualizację wywala. I słuchajcie, ja Wam oczywiście pokażę, jak tą kopię wykonać w szóstym kroku, także oglądaj do końca, nie przewijaj teraz, bo wszystkie kroki są bardzo ważne, ten jest materiał krótki, także skup się. Aktualizujesz wszystkie wtyczki. Jeżeli coś się wywala, przywracasz kopię, sprawdzasz, dlaczego się wywaliło. Aktualizacja jest dość prosta, klikamy sobie uruchom aktualizację. No i w ten sposób aktualizujemy wtyczki. Fajnie, że nam się coś wywaliło. Jeżeli mamy jakiś czerwony komunikat, odświeżamy sobie po prostu stronę, ponieważ reszta się już nie zaktualizuje. Czasami się tak dzieje, WordPress jest po prostu kapryśny i czasami ma problem, jeżeli mu no właśnie nie zaskoczy jakiś limit, czy po prostu jest starsza wersja, czy też niezaglądana. Jest to strona kursu. Właśnie taką stronę zrobiliśmy w moim kursie WordPressowym. Więc jeśli również chcesz zobaczyć, jak robić taką stronę internetową, no to zapraszam Cię do mojego kursu, z którego łącznie z moich wszystkich kursów skorzystało już ponad 3000 kursantów. Nie jest to wymyślona liczba, jest to naprawdę tak duża właśnie liczba kursantów, więc jeżeli potrzebujesz tworzyć stronę internetową, czy chciałbyś zacząć zarabiać online przez stworzenie stron internetowych, zapraszam Cię do mojego kursu, gdzie pokazuję, jak to zrobić, a kosztuje jedynie 410 zł. Dużo, niedużo, ja wiem, że przekazuję tu bardzo cenną wiedzę, dlatego cena jest taka, nie inna. No i jak widzisz, te opinie są pozytywne, więc myślę, że warto po prostu skorzystać. Wracając, powiedziałem o aktualizacji wtyczek, ale są jeszcze aktualizacje motywów. I w ogóle tutaj, na chwilę się zatrzymajmy, na parę sekund.
Powinieneś mieć coś takiego jak motyw potomny. Jak widzicie, mam tutaj motyw Child, ponieważ jeżeli robisz aktualizację motywu, strona może się wywalić. Teraz mając wersję Child, to ona odpowiada za główną strukturę strony, czyli jeżeli wprowadzasz jakieś zmiany właśnie w kodzie, czy w wyglądzie strony i tak dalej, to odpowiada za to Elementor Child, a za taki fundament tej strony, powiedzmy, tego motywu odpowiada ten główny motyw. Więc jeżeli aktualizujemy, i o ile oczywiście oni czegoś nie spapraczą, bo też czasami jest tak, że programiści coś potrafią zepsuć, no to też w końcu są tylko ludzie i może nam się to wywalić, ale raczej w większości przypadków jest tak, że aktualizując sobie motyw główny, nic tam się nie wywala na tym naszym motywie potomnym, dzięki czemu strona dalej działa i funkcjonuje. No i tyle w tym drugim jakże ważnym kroku. Moi drodzy, krok trzeci to zabezpieczenie tak zwanego pliku .htaccess. Czym on jest? No jest to plik, który po prostu generuje dostępy do różnych ścieżek naszych plików, naszej strony internetowej. I teraz ten plik możemy edytować w kilku miejscach tak naprawdę. Jeżeli masz wtyczkę od pozycjonowania, na przykład Yoast SEO, możesz sobie wejść właśnie w tą wtyczkę, następnie narzędzia, edytor plików, no i tutaj mamy dwa pliki robots.txt, no i właśnie ten .htaccess. Możesz do tego wykorzystać również program do łączenia się z serwerem poprzez FTP, na przykład FileZilla, czyli odpalamy sobie FileZilla, wpisujesz serwer, nazwę użytkownika, hasło oraz port. Domyślnie jest chyba 22 albo 21, tak, domyślnie jest 21. No i w ten sposób łączymy się ze swoim serwerem. Teraz przykład. I jak widzicie, jestem już połączony i widzę właśnie te wszystkie pliki, które chciałem widzieć, czyli .htaccess mam już dostępny. Lub trzecia wtyczka to jest trzecia wtyczka, trzeci krok to jest właśnie wtyczka i nazywa ona się po prostu file. Więc instalujecie sobie wtyczkę do przeglądania właśnie plików serwerowych wewnątrz waszej strony internetowej. No i macie podobny widok jak w FileZilli, tylko po prostu wewnątrz waszego WordPressa. Może to być właśnie ta wtyczka lub jego odpowiednik. Teraz wiem właśnie, że któraś z tych ostatnio nie wyświetlała htaccessa, także przetestujcie sobie jedną z tych trzech wtyczek, tak? Czyli tutaj tak jak pokazuję. Czasami właśnie zanim klient mi dostarczy FTP, no to w ten sposób mogę szybciej się dostać. No i dobra, wróćmy sobie do tego pliku. W tym pliku musimy sobie rzucić takie nasze regułki. Oczywiście on już ma też jakieś teksty często. Jeżeli instalujemy sobie właśnie na przykład wtyczkę do optymalizacji naszej strony, no to ona też tutaj dodaje różne rzeczy.
No, różne wtyczki tutaj dodają różne rzeczy. My za to musimy sobie dodać coś takiego jak ochronę pliku wp-config, tak? Czyli zabezpieczamy ten główny konfiguracyjny plik naszej strony, czyli wrzucamy sobie taką regułkę. Ja oczywiście Wam te wszystkie regułki dostarczę prawdopodobnie w opisie tego materiału. Wyłącz listowanie katalogów, czyli nie jakby dostarczamy informacji, jakie mamy katalogi na stronie. To nie jest potrzebne dla botów. Właśnie hakerzy mogą to wykorzystać, aby gdzieś w różnych dalekich katalogach zostawić swój złośliwy skrypt. No i trzecia opcja, zablokuj dostęp do WP Includes, czyli kolejny folder, który jest dość istotny, zawiera różne konfiguracje właśnie w WordPressie i my tutaj blokujemy w ten sposób do niego dostęp. Tak jak widzicie, trzy takie podstawowe warianty, które warto dodać, które trzeba, nawet należy dodać do swojego pliku .htaccess. I oczywiście zaraz przejdziemy do wtyczek, które też mogą zrobić to za nas, ale ja mimo wszystko zawsze gdzieś tam preferuję dodać to z palca i mamy pewność, że jest po prostu w tym pliku już umieszczone. Jest coś takiego jak robot.txt, który możemy sobie tutaj utworzyć. No i słuchajcie, tak naprawdę robot.txt niekoniecznie służy nam do bezpieczeństwa, on raczej odpowiada za usługę pozycjonowania, czyli komunikowania się z botami Google'a i informowanie ich o tym, co warto, co nie warto. Dlatego na przykład w takim pliku txt możemy sobie ustawić po prostu blokadę dla userów, czyli jak widzicie, ukrywamy pliki przed botami wp-admin i wp-login PHP i wtedy one tam po prostu nie wchodzą, czyli możemy sobie zrobić taki myk. On oczywiście jakoś nie chroni, ale bardziej jest zabezpieczony przez tym, że nie mamy spamu botów właśnie w tych lokalizacjach. Krok następny. Moi drodzy, mamy w kroku czwartym oczywiście wtyczki do zabezpieczania naszej strony internetowej. I jak widzicie, jak wpiszemy sobie security w wyszukiwarkę wtyczek, no to mamy całą masę tych różnych wtyczek zabezpieczających, z czego jakby popularne, no to oczywiście na przykład Word Defense czy All-in-One Security właśnie, Jetpack. Ja nie korzystam, nie jestem fanem, ale też jest. Być może kiedyś się poprawi, to chętnie go przetestuję. Na razie no, ta wersja wygląda i działa średnio. Generalnie ja takich wtyczek za dużo raczej nie używam. Skupiam się na tym, żeby hosting był dobrze zabezpieczony, żeby wszystko było zaktualizowane. Za to korzystam sobie z czegoś takiego jak Limit Login Attempts.
I co to jest? Generalnie chodzi o to, że jeżeli ktoś za dużo razy się zaloguje, no to nasz system go po prostu blokuje. Czyli masz 3 próby, po 3 próbach zostajesz zablokowany na 20 minut, potem na chyba godzinkę, a później już leci permanentny ban. My sobie też to możemy w ustawieniach dostosować właśnie, na ile mają te blokady trwać i po ilu próbach. I to uważam, że jest bardzo przydatna wtyczka, ponieważ to właśnie bardzo dużo blokuje botów, które próbują się zalogować właśnie przez WP-admin. Więc to zalecam Wam aktywować. Jak widzicie, w moim kursie pokazałem dokładnie to samo. Widzimy, że ta wtyczka jest zainstalowana i że blokuje po prostu dostęp podczas logowania się. No akurat to bym musiał, bo nie chciałbym teraz po prostu się skupić na wypełnianiu tego pop-upu, więc po prostu ją polecam, bo jest prosta w użyciu, tak naprawdę odpalacie ją, nie musicie nic robić. I tyle. Kolejną wtyczką, czyli ten Word Defense chociażby, włączmy go sobie i oczywiście tu jest pierdyliard różnych ustawień i to jest właśnie coś, co mnie boli zawsze jak instalować te wtyczki, ponieważ tych ustawień jest po prostu mnóstwo i mam wrażenie, że po instalacji tych wtyczek, ich odpaleniu, strona często po prostu zwalnia. Przez to, że on no ingeruje, chcąc nie chcąc tą stronę, tak, musi ją wiecznie skanować, wiecznie obserwować każdą sesję i okej, jak tych użytkowników jest mało na stronie, to jeszcze luz, ale jak po prostu ich się pojawia więcej, no to generalnie zaczynają się problemy z wydajnością strony. Jeżeli to jest jeszcze jakiś większy serwis, tak jak na przykład mój z kursami, gdzie jakby tych rzeczy troszeczkę jest i muszę o tą wydajność dbać, żeby po prostu to jakoś działało, a i tak już jest na granicy, że tak powiem, nie? Więc okej, można sobie zainstalować, można się pobawić. I oczywiście na necie jest mnóstwo filmików o tym, jak to ustawiać, ale nie oszukujmy się, one są dość, te ustawienia intuicyjne, tylko jest ich po prostu wiele. Jeżeli sobie przejdziemy narzędzie po narzędziu, zapora po zaporze, tak, i poczytamy sobie, co tutaj możemy ustawić, no to tak naprawdę jest to kwestia blokowania, jest to kwestia zmiany właśnie, zmiany logowania z tego WP admin na przykład na, nie wiem, slash pomarańcza, pomidor, cokolwiek, tak? Czyli że nie macie tego domyślnego URL-a do logowania się w WordPressie.
No i to wszystko możecie sobie tutaj ustawić i jakby nie wiem, czy jest sens aż tak pokazywać, bo tak jak powiedziałem, jak włączymy sobie tego Word Defense'a, no to możemy sobie po prostu na dzień dobry ustawić te globalne, że tak powiem, ustawienia, tak? Czyli wybieramy sobie, wchodzimy, jakby no, mi już to przeskoczyło, ale to jest po prostu zaznaczamy zalecane ustawienia, start i jakby to jest wszystko. I wtedy, jak widzicie, ta zapora zaczyna sobie w tle działać i możemy przejść właśnie i dostosować sobie wszystkie te opcje, które tutaj są dostępne, czyli zablokuj po ilu nieudanych próbach logowania, dokładnie to samo co tam ta wtyczka, którą pokazałem wcześniej. Oczywiście, jeżeli mam Word Defense, to tamtej nie instalujemy, bo ta robi to samo. No i tutaj mamy tych ustawień, tak jak powiedziałem, całą masę, ale wydaje mi się, że jest ich po prostu za dużo, tak? Bo jeżeli ktoś nas próbuje zaatakować, a my mamy już zrobione pierwsze trzy kroki, plus dorzucimy sobie wtyczkę limit login, no to jest problem, nie? Chyba że w kroku piątym daliście ciała i zaraz sobie o tym kroku piątym powiemy, ale generalnie raczej to już wystarcza, tak? Żeby uchronić się przed niebezpieczeństwem, które płynie z sieci, tak? W postaci jakichś wirusów. Tyle. Idziemy do kroku piątego. Moi drodzy, krok piąty, jakże istotny krok, bo możemy robić te wszystkie rzeczy, o których przed chwilą Wam pokazałem, tak? I co z tego, że zbudujemy sobie tą ogromną twierdzę, tak? Tą niezdobytą twierdzę kłodzką, jeżeli drzwi będą otwarte. Co mam na myśli mówiąc drzwi otwarte? No, jeżeli skupiliście się na tym, co jest na ekranie po lewej stronie, a nie na mojej twarzy, no to już widzicie. I wbrew pozorom, już coraz rzadziej, coraz rzadziej, ale nadal zdarza się, że moi klienci robią fatalne hasła i loginy. I to nie jest na zasadzie, że ja dzwonię do klienta, czy piszę do klienta i pytam, jakie utworzył parametry, ponieważ ja zawsze tworząc usługę na przykład strony internetowej, to ja im generuję te wszystkie rzeczy i po prostu, przepraszam, wysyłam link do generowania i nakłaniam, że mają użyć silnego hasła, czyli tego wygenerowanego chociażby przez WordPressa. Ale jeżeli na przykład pozycjonowanie wchodzi w grę, czyli wchodzę na jakiś serwis lub na wizytówkę Google, gdzie dostaję na przykład dane, bo też jakby ja proszę, żeby mi oczywiście tworzyli konto, ale zdarza się czasami, że mi te dane wysyłają, no to te hasła są bardzo, bardzo słabe. I moi drodzy, krótko, nazwa użytkownika admina. Broń Boże, to nie może być admin. Nie i kropka. Po prostu niech to będzie Losowy ciąg znaków, niech to będzie her coś tam, niech to będzie, kurczę, naprawdę nie wiem, cokolwiek, tylko nie admin. No jakby tyle się o tym mówi, a i tak ludzie robią tego admina. Po prostu tego nie róbcie, to jest za łatwe, bardzo szybko zostanie złamane. Hasło, moi drodzy, hasło. Co powinno mieć hasło? 8 znaków, znaki specjalne, duże, małe litery, cyfry, tak? No tak, ale to już też jest całkiem mało dzisiaj. Po prostu robimy sobie generuj hasło. Spójrzcie, ono ma więcej niż 8 znaków, nie ma totalnie żadnego znaczenia i jest po prostu no nie do odgadnięcia, nie oszukujmy się, tak? Ktoś, nie wiem, jaki musi mieć komputer, żeby to odgadnąć. Chyba że chcecie pamiętać o hasło, no bo no, ale jak ja mam to zapamiętać? No oczywiście jest opcja zapamiętywania hasła właśnie w przeglądarce Google Chrome na przykład i możecie z niej korzystać bezpiecznie, o ile macie wszędzie bezpieczne hasło, bo jeżeli macie tutaj bezpieczne, ale do waszego maila macie admin 123, no to ktoś się włamie na waszego maila, wejdzie do waszych zapisanych haseł na waszym koncie, no albo po prostu przywróci, zmieni sobie hasło tutaj, nie? Bo będzie miał waszego maila. Więc wszędzie, wszędzie, na komputerze, na mailu, na stronie, wszędzie używajcie silnych haseł, bo to jest mimo wszystko dalej jeden z najczęstszych powodów włamania, że te hasła są po prostu beznadziejne. No, może surowo, ale prawdziwie. Ja zawsze wolę gorzką prawdę niż słodkie kłamstewko, więc no, mówię jak jest. Także na tym zamknijmy ten krok, robimy silny login, silne hasło, no i idziemy dalej. No i mamy końcówkę, ostatni krok i to, co Wam powiedziałem na początku, czyli kopia zapasowa. Bo nawet jeżeli przy aktualizacji coś Wam się wywali, możecie wrócić, to dość oczywiste, ale jeżeli ktoś Wam się zhakuje tą Waszą stronę internetową i Wy teraz macie tydzień, miesiąc, najlepiej miesiąc, 2 miesiące do tyłu kopie zapasowe, to okej, tracicie mnóstwo danych często, bo jakby macie już wprowadzone jakieś rzeczy, ale możecie sobie porównać. Bierzecie starą kopię, robicie kopię aktualnego serwisu, porównujecie i wtedy łatwiej znaleźć te wszystkie zainfekowane pliki, no bo jest w nich różnica, tak? Więc robimy kopię zapasową na dwa sposoby. Mój ulubiony, który ja praktykuję, ale wiem, że też nie wszyscy tak praktykują, dlatego oczywiście ja robię kopię zapasową używając swojego hostingu. Przechodzę sobie po prostu do moich stron internetowych na WordPress. Oczywiście ten proces można zautomatyzować. Tak, czyli wchodzę sobie w listę, przepraszam, we wszystkie instalacje. Przechodzę sobie do mojego właśnie serwisu, gdzie chcę zrobić kopię, no i klikam sobie backup.
I już ten backup zaraz będzie się generował. Ustawiam, gdzie ma się właśnie wygenerować, czy to ma być lokalizacja domyślna, czyli na moim hostingu, czy też być może właśnie na Google Drive, aby oszczędzać miejsce hostingu, a kopię trzymać właśnie w chmurze na przykład. Klikam sobie backup instalacji, sprawdzanie zawartości zatwierdzonych danych, ale tak naprawdę oznacza to, że tworzy nam się już ten backup. Spójrzcie, ile mnie to kosztowało? No chwilę, no to niech się robi, piszę to 3-4 minuty nawet, nie? Ale zaoszczędzi Wam po prostu godzin i mnóstwa nerwów. Jeśli chodzi o wtyczkę do backupu, no to mamy podstawową jak Updraft Plus. Możemy sobie robić duplikatorem oczywiście i zapisywać na naszym ekranie chociażby, tak, na pulpicie. No czy all-in-one, migracja właśnie i kopia zapasowa. No i na przykładzie tej wtyczki, każda z tych wtyczek robi generalnie to samo, więc tak naprawdę obojętnie, którą z nich sobie pobierzecie. Dlaczego preferuję to robić kopię przez hosting? No z prostego powodu, nie obciąża mojej strony internetowej. Dzieje się to na hostingu, a nie na mojej stronie internetowej, dzięki czemu strona nie ma dodatkowej kolejnej wtyczki. Ja po prostu zawsze zachęcam, żeby tych wtyczek było jak najmniej. No, po zainstalowaniu sobie tej wtyczki przechodzimy sobie do kopii zapasowych, przepraszam. Klikam sobie utwórz kopię zapasową. Mamy teraz przygotowywanie danych, czyli on zbiera informacje, ile tego wszystkiego ma do wykonania w tej kopii. No jak widzicie, kopia nam się tutaj zaczęła generować. Mamy informację, że kopia waży 352 mega, no i możemy sobie ją pobrać właśnie na pulpit lub zostawić tutaj. I jeżeli na przykład nam się właśnie serwis by wywalił, tak, czy z jakiegoś powodu no, aktualizowaliśmy, coś się po prostu zepsuło, no to mamy tutaj opcję przywróć i on przywraca nam serwis z dnia dzisiejszego sprzed 22 sekund. To wszystko, moi drodzy. Zostawcie proszę łapkę w górę, jeżeli materiał Wam się spodobał i napiszcie proszę komentarzy. Strasznie mało tych komentarzy piszecie, a wiem, że oglądacie materiały, bo dostaję od Was zapytania o usługi, więc <laughs> i mówicie oglądałem, oglądałam, ale nie komentujecie. Chociaż głupią okejkę napiszcie w komentarzu i jakby dla zasięgów, żeby po prostu ten kanał rósł, aby inni też mogli oglądać. Także subskrybuj, komentuj, zostaw łapkę w górę i widzimy się, a raczej słyszymy i widzimy się w następnym materiale. Do usłyszenia, hej!